Cześć. Chciałbym przedstawić Wam dzisiaj motopompę marki Demon. Silniczek dwusuwowy. Tutaj tabliczki znamionowe. Ja mam węża o średnicy 3/4 cala założonego do niej. No i będziemy wypompowywać wodę z basenu.
Do basenu mam wrzucony wąż ssący z zaworem zwrotnym. Studnię moją już widzieliście, a kto nie widział wiercenia tej studni, to filmik powinien być w opisie filmu, a może się gdzieś tutaj pojawi odnośnik, jak będę potrafił. Ale wracając do pompy Demon. Odpalamy sobie ssanie w pompie na dole. I tu mamy na dole taką gumkę, grzybka. No i musimy napompować paliwa. 4-5 razy nacisnąć i powinno starczyć. Najważniejsze, to przed uruchomieniem całej pompy musimy pompę zalać wodą do pełna. Pompa nie może na sucho pracować. Okay. Zakręcamy koreczek, żeby się podciśnienie utworzyło i lewego powietrza nigdzie nie łapało. I co? Ssanie dajemy w dół. Tu mamy manetkę gazu. To ona wyłączona, popompowane, odpalamy. Podejrzewam, że tutaj wodę to on dość szybko zacznie pompować, no bo nie mamy żadnej głębokości, w której musi sobie poradzić pompa, żeby wyciągać tą wodę. Pompa nam się już rozgrzała, więc podkręcamy jej troszkę tutaj od obrotów. Nawet nie na pół gwizdka, bo tu szybko zacznie zasysać sobie tą wodę. No i idziemy patrzeć. Wodę będziemy do beczki lać. O, już leci. Widzicie, jak nie ma głębokości, to to jest szybka akcja, żeby zassało wodę i tą wodę nam pompowało. Zwiększymy obroty, pokażę wam, jakie to Ale patrzcie, jakie ciśnienie. Normalnie my tą pompą podlewamy trawnik, wszystkie rośliny. Także naprawdę pompa chyba 3,5 stówki kosztuje, a moc ma naprawdę konkretną. Nam tutaj na ogródek działkowy starcza i co najważniejsze, ze studni jestem w stanie sobie napełnić cały basen, wszystkie zbiorniki na wodę i no, podlewać na bieżąco. No, idę wyłączyć pompę. No, drugi zbiornik napełniony. Możemy gasić pompę. I trzeba pamiętać, że jak już wyłączymy pompę i chcemy ją schować, to musimy z pompy, sobie węża tu odkręcę, niech sobie już ścieka woda z węża, ale tutaj musimy pompę odstawić suchą, musimy z niej spuścić wodę. No i z takich ważnych rzeczy jeszcze, to pamiętajcie, że im głębiej macie studnię, tym dłużej będzie zajmowało wyciągnięcie wody, tak? To pierwsze. Zassanie tej wody do góry. Ja jak tutaj wrzucam u siebie wąż na 4,5 metra do studni, no to z 1,5 minuty pompa chodzi na średnich obrotach, żeby w ogóle zassać wodę. Mimo tego, że jest zalana wodą. Także ja pompę Demon polecam serdecznie. Tutaj sąsiadowi też już zamówiłem taką pompę, bo pompą abisynką przecież w życiu bym basenu nie napompował.